Czy wiesz, że pierwszy regularnie działający sygnalizator drogowy został uruchomiony w Cleveland, Ohio, w 1914 roku? To właśnie wtedy zaczęto stosować elektryczne lampy z czerwonym i zielonym światłem, które znamy dzisiaj. Ale to nie był pierwszy raz, gdy próbowano regulować ruch za pomocą sygnalizatorów. Już w 1868 roku w Londynie pojawiło się urządzenie sygnalizacyjne z lampami gazowymi. Niestety, po krótkim czasie eksplodowało i od tamtej pory zaniechano dalszych prób. Dopiero po latach, w USA, technologia sygnalizatorów wróciła do łask, a ruch uliczny zaczął być skutecznie regulowany. To pokazuje, jak długo trwał proces doskonalenia technologii, która dzisiaj jest dla nas codziennością. Następnym razem, gdy zatrzymacie się na czerwonym świetle, pomyślcie o tej długiej historii innowacji. Aby dowiedzieć się więcej o niezwykłej historii motoryzacji, śledź nasz profil, a nie ominie cię żadna ważna informacja. Nie czekaj! Zasubskrybuj nasz kanał na YouTubie, zapisz się na kurs i naucz się jeździć po Poznaniu z OSK Bravo.